Siemaneczko, w tym filmie powiem, jak korzystać ze swojej domeny firmowej, ale poprzez Gmail, darmowy Gmail. Gdybym ja wiedział o tej opcji, to nie wiem, czy bym płacił od kilku lat 30 zł za Workspace, bo głównie właśnie z Gmaila korzystam w firmowej poczcie, z innych narzędzi tak trochę. Natomiast Ty możesz to zrobić za darmo i chodzi o to, że możesz odbierać ze wszystkich swoich maili, na przykład kontakt@wptools.pl w Twoim ulubionym Gmailu. Dlaczego Gmail jest ulubiony? Bo jest bardzo wygodny. Dlaczego jest bardzo wygodny i darmowy? Z prostego powodu, żeby zbierać Twoje dane, bo jeśli nie płacisz za produkt, to znaczy, że Ty jesteś produktem. Tak się dzieje najczęściej w internecie. No i dzięki temu Gmail, czyli Google, zbiera o nas bardzo dużo gigabajtów danych, no i może dostosować nam na przykład treści reklamowe lepiej. To taka anegdotka na sam początek, natomiast to jest taki przykład dla moich klientów i ktoś na przykład rusza ze sklepem internetowym i ma jakiś mail taki właśnie, tutoriale wpziomka@gmail.com. No wyglądałoby to troszkę nieprofesjonalnie na stronie, ale kontakt@wpziom.pl, no to już ligowo, nie? No i chcemy tak, żeby tutaj w Gmailu odbierały się maile z kontakt, czy tam jakiś inny adres wptools.pl, wpziom.pl i tak dalej. I chcemy wysyłać maile z Gmaila na właśnie inny adres do naszych klientów i tak dalej, ale żeby było widać, że to jest wysłane z maila też firmowego, nie? Czyli korzystamy z Gmail, ale tak naprawdę odbieramy i wysyłamy maile z innej poczty i już Ci pokazuję, jak to zrobić. Ok, jestem na firmowej poczcie. Konto firmowe @wptools.pl, z takiego adresu będę korzystał. Z taką pocztą często możesz się spotkać na przykład na hostingu takim polskim i każdym innym, bo to jest popularny Roundcube. No i nie każdy ma takie ładne logo firmowe AD21. Natomiast ta poczta jest ok, z tym, że no nie jest to Gmail, nie? Więc nie korzysta się z niej tak wygodnie jak właśnie z Gmailowej i można się przyzwyczaić. I potem jak ktoś się przesiada na taką pocztę, to ma gorsze odczucia user experience, czyli odczucia użytkowania. Dobra, lecimy już z konkretami, czyli klikamy w tutoriale wpziomka@gmail.com i tutaj klikamy w ustawienia, zobacz wszystkie ustawienia i teraz chcemy pobierać naszą pocztę z tego maila, który przed chwilą skopiowałem, właśnie tutaj do Gmaila. Czyli sprawdź pocztę na innych kontaktach w konta i importowanie, dodaj konto pocztowe, no i tutaj wklejamy nasz adres e-mail, OK.
Tutaj nie mamy tak naprawdę za dużo opcji do wyboru, więc klikamy dalej. No i tu przeważnie konto użytkownika to jest nazwa, czyli mail, no i hasło. Jeśli jesteś moją klientką, moim klientem, to wszystkie te dane, które ja tutaj wpisuję, otrzymałeś, otrzymałaś w bezpieczny sposób. Uzupełniłem hasło, serwer POP, VPS, w moim przypadku tak, port 995. Jeśli nie znasz tych danych, no to napisz do swojego hostingu, albo jak sobie wpiszesz POP3, nazwa hostingu i tak dalej, jak ustawić pocztę, nazwa Twojego hostingu, to prawdopodobnie zrobili już jakiś poradnik na ten temat, ale jeśli support Ci szybko odpowiada, to nawet support Ci podpowie link do tego. Pobieraj kopię pobranej wiadomości na serwerze, czyli w tym momencie zaśmiecamy też nasz hosting i zostawiamy tam i przekierowujemy również na Gmail. Tutaj podczas pobierania zawsze korzystaj z SSL-a, spoko. Przychodzące wiadomości oznaczaj, ja zawsze sobie tak oznaczam, że to jest konkretny mail, możesz sobie etykietę stworzyć na potrzeby tego maila, czyli mail firmowy jakiś tam albo nazwa firmy jakiejś tam. No i tyle. Dodajesz konto. A, nie archiwizujesz wiadomości przychodzących od razu, tylko ja chcę, żeby były w skrzynce odbiorczej najpierw, więc tego nie zaznaczam. Dodaj konto. Możesz już pobierać wiadomości z Twojego konta i czy chcesz mieć możliwość wysyłania z konta firmowego, to jest to wyżej. Możemy tutaj kliknąć nie i później zrobić te ustawienia, ale my chcemy mieć taką możliwość, więc nazwa tutaj tutoriale WP Ziomka, chcę, żeby zamieniła się w Karol Rolewicz. Traktuj jako alias, tutaj możesz sobie kliknąć więcej informacji, ale chcesz to traktować jako alias po prostu i to zaznaczasz. No i teraz znowu musisz kolejne dane podać, więc tutaj na pewno będzie @wptools.pl. No i tutaj zobacz, jakich musisz szukać informacji. SMTP, jak ustawić, czyli wysyłanie z Twojego maila. To znowu pytasz firmy hostingowej, co tu masz wpisać. OK, mam poprawnie wszystko wypełnione, zaznaczam sobie SSL i klikam dodaj konto i tutaj otrzymuję potwierdzenie na ten mail, no co jest logiczne. No i teraz muszę tylko kliknąć w link albo przepisać kod, więc ja przepiszę kod. OK, mam potwierdzenie. Tutaj ten kod znajduje się w tym miejscu. Kopiuję sobie go.
No i ok, mam to ustawione, więc klikam sobie tutaj odśwież i zobaczymy, co się stanie. Mamy Karol Rolewicz, mamy tutoriale WP Ziomka. Ja bym chciał, żeby mój domyślny adres e-mail to był właśnie ten, Karol Rolewicz, konto firmowe @wptools. W międzyczasie otrzymaliśmy maila, no i ten mail jest oznaczony etykietą już, czyli to jest to samo, co Gmail wysłał na konto firmowe do potwierdzenia, więc tu będzie taka sama treść po prostu. No to znaczy, że już maile się zbierają poprawnie z tamtej skrzynki. Zobaczymy, czy też poprawnie się wysyłają, więc klikam utwórz. No i jeśli korzystasz ze skrótów klawiszowych, to Twoje życie się zmieni, bo zobacz, klikam C i też mi się utwórz robi. No i nie muszę dotykać myszki wcześniej. I podobnie się z czytaniem maili i z przechodzeniem do następnych JK. Także optymalizacja pracy to też jest fajny temat, ale nie będę tutaj o tym mówił za dużo, ale myślę, że ciekawy pomysł na tutoriale, jak ja sobie to optymalizuję. I mam do wyboru tutoriale albo konto firmowe, domyślnie jest tak, jak ustawiłem. No i teraz smart@wptools.pl, OK, test elo. No i wysyłam takiego maila. Wiadomość została wysłana. W wysłanych mam test elo. No i teraz sprawdźmy, jak to tutaj trybi. Smart wptools.pl, więc jestem na dobrej skrzynce. No i Karol Rolewicz do mnie napisał test, więc wszystko wspaniale się odbiera i wysyła. Tutaj nie mamy ustawione, że będą widoki w HTML, tylko tak, to trzeba sobie w ustawieniach tej poczty zmienić, ale odpowiem Karolowi. Klikam wyślij. No i teraz jestem na poczcie z powrotem. No i zaraz będzie. Jeśli nie jest, a ty jesteś zniecierpliwiony, zniecierpliwiona, to wchodzisz sobie tutaj i jak widzisz, że coś nie zostało odebrane dosyć dawno, bo już 2 minuty, to sprawdź pocztę teraz. No i zaraz przyjdzie ten mail na naszą pocztę. OK, przyszedł. Na kanale będzie więcej pojawiało się takich lifehacków i fajnych narzędzi, więc jeśli jeszcze tego nie robisz, to subskrybuj i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Elo!